Cześć, z tej strony Niebieski, a to jest już drugi odcinek ze serii Kingdom Rush. Dzisiaj będziemy przechodzili już czwarty poziom. Jest trudny w sumie, ale raczej nam się powinno udać go przejść. Zwłaszcza, że dostajemy tu już trzeci poziom wieżyczek. Bohatera przeniesiemy sobie w ten sposób tutaj. No tak wybudujemy czarodzieja, którego ulepszamy na trzeci poziom, który zadaje ponad czterdzieści obrażeń lub siedemdziesiąt cztery nawet w skali tych. I to nam może się bardzo przydać. Nasze wsparcie też jest troszkę silniejsze. I bardzo dobrze, bo nam się przyda. Widzicie, na przykład w tym momencie czarodziej ma na jeden strzał gobliny. To nam się bardzo przyda w tej misji. Że goblin mi ucieka? Wiem. Wszystko mam pod kontrolą, spokojnie. Może się to wydawać głupie, ale w ten sposób, mówię, uda się nam to przejść łatwo. Tutaj postawimy troszkę inaczej. Tutaj byłoby dobrze postawić akurat dwie artylerie. Czy nam się opłaci? Się przekonamy. A tutaj kolejny mi ucieka. Proszę bardzo, masz kolegów. Tutaj postawimy sobie artylerię, bo tutaj to się nam naprawdę w tym momencie oni akurat przydadzą. Tutaj sobie rzucimy asteroidkami. Oho. Niedobrze. Chyba sytuacja opanowana. Chyba. Niestety troszkę nam przechodzą, ale... Przepraszam, robię na chwilę cięcie. Już jestem. Przechodzimy dalej. Tutaj też sobie postawimy dwie artylerie, bo to będzie bardzo dużo przeciwników chodziło. Militarię możemy przenieść tutaj, żeby byli pod ostrzałem. W sensie, żeby nie ich zniszczyć, tylko po prostu musimy mieć ich blisko, bo tutaj, jak widać, idzie bardzo dużo przeciwników. A oni akurat ostrzeliwują parę jednostek na raz, dlatego najlepiej będzie od razu tak zrobić. Z wyższym poziomem będą naprawdę silni i nikt nie będzie przechodził.
Ale to już widać, że mamy problem z bandytami. Dobra, raczej uda się ich zniszczyć. I tak, udało się. No i tu będzie nasz punkt zwrotny. Tylko na razie mamy słabe poziomy, przez co będziemy mieli troszkę utrudnienia. Ja bym sobie już ulepszał poziomy jednostek, zamiast dokupować kolejnych wieżyczek. No co z tego, że będziemy mieli więcej wieżyczek do obrony, jak będą nam ciągle przechodzić. Musimy mieć wyższy poziom. Tak jak tutaj zrobiłem. Tutaj już nie ulepszamy, tylko czekamy. Bo teraz będzie trzeba akurat ulepszyć z tej strony jakieś wieżyczki. Bo tutaj to, jak można zauważyć, mamy pewien problem. Ja. Naprawdę problem. Ale to nic, poradzimy sobie. No. Już z głowy. Tutaj sobie ulepszymy na kolejny poziom. No i ta strona będzie trochę bezpieczniejsza. Tutaj by się teraz przydało ulepszyć troszkę wieżyczek, bo mam problem. No i jakoś tak powinno nam, powinno nam wybronić to wszystko. Tylko oczywiście mówię, kolejne poziomy w razie czego, żeby dobudowywać sobie z kolejnych stron. Bo właśnie ta artyleria ma najlepiej, że atakuje parę jednostek, a nie pojedynczą jak większość.
Nie wiem, czy chce mi się odpalać kolejnej walki, ze względu na to, że mamy też... Chociaż, dobra, ryzykujemy. Najwyżej przegramy. Czego bym nie chciał. No i tak da się bronić. W sumie można byłoby ulepszyć, ale nie mamy kolejnego, nie mam pieniędzy na to też. Ale gdyby może... No ulepszmy. No i proszę, zwycięstwo. Widzicie, nie trzeba wszystkiego zabudowywać. Wystarczy tylko odpowiednia taktyka lub odpowiedni poziom. Przechodzimy dalej i zamiast kupować innej rzeczy, kupujemy znowu uzbrojenie do naszych wojowników, bo to widzicie, bardzo nam się przydało. A teraz przechodzimy do kolejnego poziomu. To był jeden z moich ulubionych kiedyś poziomów w tej grze. A więc znowu przenosimy naszego bohatera. Ja zawsze tutaj sobie, zawsze sobie tych ulepszam, bo to jest naprawdę dobra jednostka. A tutaj kupimy sobie łuczników. I widzicie, mają low i sześć do dziesięciu obrażeń. To się nam naprawdę przyda.
I will cleanse this land.
Tylko mogliby już rzucać włóczniami, ale to dopiero przy kolejnym ulepszeniu.
Have at thee! Charge!
Oni są o tyle dobrzy, że przynajmniej strzelają jeszcze z łuku. O nie, nadchodzą pająki. Dobra. Na szczęście mamy już militarię. To możemy już przestawić w sumie naszych. Militarię dajemy też tutaj, żeby byli pewną osłoną dla naszych łuczników, czy tam po prostu elfów.
I w tym momencie dostajemy kolejny poziom do naszych łuczników. To na razie na nas, nas na niego nie stać. Kosztuje dwieście trzydzieści monet. Mam dopiero sto trzydzieści, ale to za chwilę będziemy mieli. I możemy ulepszyć. I zobaczcie, jak teraz szybko strzelają i obrażenia zadają. No i co? Pikuś mikuś. <laughs> Ale to jeszcze nie koniec, bo to dopiero szósta fala. A jest ich ponad piętnaście tutaj. W sumie możemy chyba wysłać na tutaj naszego wojownika. Niech sobie poziom dorobi.
You want to live forever.
W sumie tutaj możemy ulepszać tylko łuczników. Chociaż... Dobra, na wszelki wypadek sobie kupmy jeszcze kolejnych żołnierzy. Bo z tymi wilczkami to różnie bywa. I co tu mamy? Takie większe wilczki. Są wolniejsze już, ale za to są silne już o wiele od tamtych. Ale to jest nic w porównaniu z tym, co było w poprzedniej rundzie. Tutaj to już idzie jak po maśle wszystko.
Honor guide me.
I co tu będzie? No i kolejny rodzaj pająka. Będzie składał jajka i będą z niego wychodziły nowe małe pajączki. Z nimi to też czasami był problem. W ogóle ta gra kiedyś była wielkim problemem.
Prepare for glory.
Ale by dać tu artylerię. Ale to za chwilę.
I meteorytki w końcu. Robi się troszkę nieciekawie, bo dużo przeciwników. Możemy, możemy odbraniać przed mocnymi przeciwnikami, ale jak ich będzie za dużo, to też sobie nie damy rady. Szybko pozbądźcie się tych pająków, bo mamy problemy przez nie.
Come on, you want to live forever?
Ajajajajaj. No było blisko, nie powiem. Ale ostatecznie udało nam się wybronić. A kto to? Maruder, jak ten smerf ważniak. szesnaście do dwudziestu trzech obrażeń. Nasz, nasz bohater? Także nasz, kurczę, nasz nie dałby rady z nimi.
Honor guide me. I will cleanse this land. Come on, you want to live forever?
Dobra, ostatnia runda, powinniśmy jakoś dać sobie radę łatwo. O nie, nasze elfy. Nasze elfy poginęły. Jak wy mogliście?
Honor guide me. I will cleanse this land.
Niestety, straciliśmy elfy, ale wygraliśmy misję. I została się, został się chyba Cytadela, czyli w tej misji będzie czekał na nas boss już. Ale ten odcinek nie może być niestety za długi. Zakończymy go tym, że zdobyliśmy nowego bohatera. Mamy odblokowane włócznie. Nasi wojownicy dodatkowi są ulepszeni na maksa.
Bossa przejdziemy dopiero na następnej misji, bo niestety, mówię, nie mogę ostatnio robić zbyt długich odcinków, dlatego tym akcentem będę kończył ten odcinek. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!